Zjadłem sobie swoje ciasteczka, więc troszkę mi się humor poprawił. Pięknie. Niedługo będę u celu, ale już się zrobiło na tyle ciepło, że muszę zdjąć bluzę i zmienić buty na lżejsze. Więc szybki pit stop i za 3 km kończę ten etap i ruszam dalej. I jak dla mnie standardowy zestawik, omlecik, kawka i soczek. Pałaszuję, bo jestem tak głodny, jest 9, a wyszedłem o 5:50, 6.